Karolina zajmuje bardzo ważne miejsce w twoim życiu. Dlaczego?
Dała mi życie, że tak powiem. Tata na korytarzu w szpitalu spotkał na korytarzu księdza Marka, który na drugi dzień przyniósł mi figurkę i pierścień błogosławionej Karoliny.
No i tak się stało, że dzisiaj przyjechaliśmy razem z Karoliną, z jej tatą. Przyjechali podziękować za ten cud, że choć było kilka operacji, żyje, jest w dobrej kondycji teraz.
I tak została ze mną do dnia dzisiejszego przez 7 lat.
W tym momencie stała się taką osobą, do której możemy się zwrócić ze wszystkim.
Też jest mocną świętą, o której Jan Paweł II mówił, że ona nas nawet zawstydza.
Także modlitwa, wiara, umocnienie na cały miesiąc. Do kolejnego razu.